No witam. No i co? A w dupie mam was. Banda pedałów. Moja, to jest moja strona. Stworzona dla was, żebyście widzieli, że ja was jebę. I macie kurwa nieźle tam pojechane. Na mojej stronie. Tam są takie komentarze o was, że lepiej nie mówić. A jeszcze przerobiłem wasze filmiki. W dupie mam. I was też mam w dupie. Widzicie? Zlewam na was i tyle. Pluję na was. Bo myślicie, że kurwa ja jestem chory? Wy jesteście kurwa chorzy. I co? Zatkało was kurwa? Idę do przodu kurwa. A nie do tyłu, jak wy to robicie do tyłu, kurwa się cofacie. Myślicie, że ja się kurwa boję? Myślicie, że ja będę się bał, płakał po nocach, nie wiem co jeszcze, kasować filmiki, kurwa. A jebać was, powiedziałem. Pocałujcie mnie w dupę, bo nie potraficie tego zrobić. I żegnam, nara, spierdalajcie, kurwa. Fuck me.